Siemaneczko jeszcze raz, wracam właśnie z boiska. Dzisiaj poniedziałek i wyjątkowo w sumie e, dzisiaj sobie wbiłem na boisko. E, tak jakoś od dłuższego czasu chodziło za mną, e, że trzeba, trzeba gdzieś ten strzelecki włożyć i popróbować e, powkładać tą piłę do siaty.
E, I tak też sobie dzisiaj zrobiłem, taka godzinka, nawet mniej w sumie. E, też takie niezajeżdżające, bardziej właśnie na powtórzenia, czyli krótkie wyjście, oddanie strzału. Oddałem pewnie z ponad sześćdziesiąt, jak nie siedemdziesiąt strzałów. E, mniej więcej porówno na jedną, na drugą nogę, więc e, jestem, jestem zadowolony z dzisiejszej roboty. I jadę do domu zaraz, mm, będę odgrzewał sobie obiad i trening w Kleczewie na godzinę e, siedemnastą jak zawsze. W poniedziałki też po treningu często sobie zostaję, e, tam są masażyści, ja raczej e, nie korzystam, ale wbijam sobie do, do jacuzzi naprzemiennie mm, z zimnym prysznicem. Takie trzy seryjki sobie robię i naprawdę po poniedziałku czuję się bardzo dobrze. I zobaczymy też, e, jak dzisiaj e, po tym poniedziałkowym, e, poniedziałkowych dwóch treningach będę się ogólnie w całym tygodniu czuł, bo tak też staram się to stopniowo wszystko wdrażać, żeby zobaczyć, e, jak, jak właśnie mój organizm będzie reagował, więc będziemy, będziemy obserwować. Jutro tradycyjnie e, torpedo e, i tak to, tak to wygląda.